Isolated eyes, a messy mind. Think I need to help you. I'm gonna try. Cute as hell, baby. Hotter than flames. Wanna burn together in a million ways. Now let me take the lead. Know you wanna play with me. Got secrets you might wanna see. You might wanna see. You might wanna. I know I'm not gonna regret this. Wanna get reckless, put you to the test, yeah. I know I'm not gonna regret this. I wanna get reckless. I wanna get reckless. I want reckless. I wanna get reckless.
Siemanko, witamy wszystkich. W końcu na rybach. Pierwsza nocka w tym sezonie 2019. Jeszcze nie mieliśmy okazji, może najpierw się przedstawimy. Zacznij może.
Jestem Róża, cześć.
Ja jestem Grzesiek.
No.
Chcemy wam pokazać, jak łowimy, tak? Przede wszystkim nasze wypady, wyjazdy, zasiadki.
Zarazić pasją przede wszystkim kobiety, bo bardzo mało kobiet łowi, wędkuje.
Tak, panowie. O, u ciebie się wędka wygina, nie chcę nic mówić, ale chyba masz branie, bo się wygięła i się wyprostowała. <laughs> Jest na żywo, może będzie branie. Ta lewa, widziałaś czubek, on się wygiął i ten.
Nie.
Dobra.
Nie patrzyłam.
Panowie, pokażcie przede wszystkim paniom nasze filmiki. Da się z drugą połówką wędkować, tak? Tylko no trzeba trochę cierpliwości.
Czekaj, włączę.
Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszamy pytać się. Róża wam na pewno odpowie na wszystkie pytania. Co, gdzie, jak się ubrać, jak wytrwać na rybach. No bo wiadomo, dla kobiet nie jest to łatwo.
Robaczki, higiena i te sprawy, nie?
Tak.
No, <laughs> wszystko wiadomo.
Ale da się wszystko ogarnąć, także trzeba się troszkę sprężyć. My jakoś dajemy radę już od
2 lat.
dwóch sezonów. No 2 lata, no, wędkujemy razem, tak.
Znaczy no,
Także jeszcze żyjemy, nie zabiliśmy się. <laughs>
jeszcze się uczymy, także nie jesteśmy specjalistami, żeby nie było.
Tak.
Tak jak u mnie.
Kurczę, ta szczytówka cały czas mnie teraz.
Cały czas się znowu, zobacz, się napręża.
<laughs>
No masz branie jak chuj, nie wiem.
No ale to co, karaś.
No jakieś takie kurde karasiowe. Jak jeszcze się raz wygnie, to można iść i...
No mówiłam ci, że ona pikała.
Ale to kiedy? No teraz się wygina, nie wiem, chyba że jakaś...
Ach, katar.
Ten ptaszek tam na żyłce siedzi, no ale nie wiem. No. Także mamy dzisiaj sobotę. Rano przyjechaliśmy, trochę czasu nam zajęło się rozwinąć. No wędki już w wodzie. Przede wszystkim łowimy na wodach PZW, tak? Rzadko jeździmy na komercję. Wcześną wiosną, późną jesienią może gdzieś tam się nam uda. Ale przeważnie wody PZW, Warmia i Mazury. Także no
Tak, dzisiaj mamy bardzo ładny, słoneczny dzień. O 14 ma zacząć padać. Zobaczymy, na razie się nie zbiera.
troszkę wieje,
Wieje, tak.
ale
Woda ma...
7,7 stopnia na echosondzie pokazywało, tak mniej więcej.
To już teoretycznie może się coś ruszyć.
Już coś tam się u ciebie rusza, no.
No ja nie wiem, co to jest.
<laughs> Coś tam jest, no ale
Tu płotek nie ma, to nie płotka. Na dzisiaj mamy challenge. Przyjechaliśmy na jezioro. Na naszym stanowisku jest bardzo brudno.
jest brudno.
Będziemy sprzątać.
Po turystach pełno puszek, butelek. Wiadomo od czego.
<laughs>
No niestety, niestety.
Od napoju bogów.
<laughs> No ale to się przyjeżdża, to się zabiera ze sobą. Także nocka, no w dzień ma być 15 stopni, w nocy ma zejść nawet do 2 stopni.
No rano dzisiaj był przymrozek.
Także noc może być trudna, ciężka, ale damy radę, nie takie rzeczy się już robiło. Jesień też było zimno, przetrwaliśmy.
Mamy termosiki, śpiwory ciepłe,
Także wszystko jest, piecyk jest, wszystko jest. Troszkę słychać może w tle te ptaki krzyczące, pełno ich na wodzie, białych bojek.
bo jest ich dużo tu.
Przyleciały, nie wiem po co, na co, niepotrzebne to są.
No ale zawsze tu są.
No ale nie było aż tak tyle może, no nie wiem. No.
No a ogólnie zastawiamy się na amura.
Bo jest tu go, ale też liczymy na karpia, tak?
Tak.
Troszkę połowiliśmy tutaj amurów w zeszłym roku. Widać to w poprzednich filmikach. Jest ich niedużo, dopiero od tego za roku w ogóle zaczęliśmy coś kręcić,
Tak.
pokazać się. No, zobaczymy, jak ten sezon będzie. Mam nadzieję, że się rozpocznie wspaniale z jakąś rybą. Dzisiaj jest sobota, siedzimy do jutra, do niedzieli wieczora. Zobaczymy. Także zapraszamy, oglądajcie nas.
Mamy nadzieję.
Do zobaczenia później.
Łapka w górę, subskrybujcie. Będą kolejne filmy.
Będą na pewno. Z każdej zasiadki coś tam się
Skręci.
nagra, skręci i pokażemy Wam, jak łowimy. Zapraszamy.
To co, idziemy sprzątać.
Idziemy sprzątać, pokażemy Wam później, ile tego jest, no bo
Jak to wyglądało i jak wygląda po sprzątaniu.
jest tego troszkę, także no trzeba to posprzątać, bo nikt tego tutaj nie zrobi. Do zobaczenia.
To pa pa!
Couldn't keep your poker face. But boy, you kept me waiting when I wanted to race. Sweet as hell, baby, you're a sugar rush. I knew you were giving, temptation was craving. You love it, you hate it. Now let me take the lead. No, you
Gdzie jest Grzegorz? Tu jest! Co robisz?
Leżę. <laughs> Od wczoraj. O,
Jak ci mija dzień?
cudownie, zimno.
Co masz w planach na dziś?
W planach mam na dziś leżeć. Siemanko, jesteśmy po nocy, zmarznięci, trochę zimno było, jest teraz 3 stopnie. Zimno, wieczorem było cieplej. Niestety żadnego brania, nawet pika, no jakiś tam pik był, ale to nie wiadomo co to było. No nic, no niestety nie udało się. Jeszcze do wieczora mamy czas. Zobaczymy może coś tam w dzień. Także do zobaczenia wieczorem. Trzymajcie się.
play with me. Got secrets you might wanna see. You might wanna.
Tak go będziesz podbierał?
Trenuję.
Pokaż teraz bicepsa, jak żeś go wytrenował. Yeah. <laughs> Więc tak, zaczęliśmy się pakować. W trakcie pakowania złowiliśmy taką sztukę. Oto, proszę, zaprezentuję. O, on się rusza, nie mogę. Poczekajcie, za chwilkę, uspokoi się. Taki cacy, no. Dobra.
Schowaj palce.
Chyba ze 20 kilo ma. Nie mogę mówić. Dobra, nic nie ma. Kicha.
Czekaj. Nie złowiliśmy karpia, ale złowiłem za to ją.
<laughs>
Mam ją. Dobre było, nie?
Weź bananie.
Witamy Was, zasiadka dobiega końca. Spędziliśmy no ponad 24 godziny nad wodą. Niestety nie udało się nic złowić. Zero brań, zero aktywności ryby. Może dlatego, że jeszcze jest za wcześnie.
Za zimna woda.
Woda 7 stopni. No może jeszcze troszkę. No ale na pewno jesteśmy bogatsi o wiedzę. No i o 4 worki śmieci.
To jest moc.
Jest moc, jest moc. Wędkarze, róbcie tak dalej.
Bierzcie przykład, bo to naprawdę siedzieć
W syfie.
na brudnym łowisku to nie jest przyjemność.
Mam nadzieję, że byliśmy tu pierwsi, dlatego nie było posprzątane po zimie. Chyba, no, wszyscy wędkarze sprzątają, także sprzątajcie.
Wędki jeszcze w wodzie.
Wędki póki co, zawsze pamiętajcie, wędki na samym końcu zwijamy.
<laughs>
Zawsze.
Nadzieja umiera ostatnia.
To, co najbardziej nie lubią wędkarze. Koniec zasiadki, zwijanie się, noszenie bagaży, sprzętu. Także tego nie lubimy, ale jesteśmy w pełni nadziei, że już niedługo druga, następna tego sezonu zasiadka będzie. I może coś się nam, no nie w ten, na następny poniedziałek.
Już poniedziałek być może. Następny poniedziałek, tak.
Mamy dzisiaj w ogóle 24 marzec, tak? Niedziela. Dosyć wcześnie, w zeszłym roku o tej porze jeszcze był lód na wodzie.
Jeszcze był lód.
No ale nic, no w domu nie wysiedzimy, próbujemy. Próbujemy i będziemy próbować. Nie zrażamy się, że nie ma ryb, ale wręcz przeciwnie, jakoś tam nas motywuje do tego, żeby łowić jeszcze jak najwięcej, jak najdłużej, zdobywać doświadczenie i wiedzę, żeby jakoś przynosiło to skutki.
Efekty.
Skutki i efekty.
<laughs>
Też, no skutki, no skutek, no jakiś skutek jest, tak? <laughs>
Nie rozkminiaj.
No dlatego zapraszamy do oglądania, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Mile to jest, bardzo będzie widziane z waszej strony. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.